Witaj na kanale N P T V. Jeśli cenisz niezależne media, zostaw lajka i zasubskrybuj, to realne wsparcie dla naszej pracy. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawiamy. Lubelszczyzna zdradzona, kłamstwa o dziurawej tarczy, Wschód. K O stanowczo odrzuca współpracę z Kamińskim. Prokuratura ściga Tuska, czy trafi do więzienia? Ministerstwo próbuje ukryć aferę hotelową za ogromne pieniądze. Profesor Dudek, Tusk straci władzę, premierze obudź się. Kaczyński i Obajtek walczą z prokuratorem Bodnarem, atak na katolików trwa. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wypada z gry, PiS znów na szczycie. M E N chce zatrudniać nauczycieli bez kwalifikacji, edukacja pod groźbą. PiS oskarża Tuska o fałszerstwo, prokuratura rusza do akcji. Netanyahu i Al-Shara zawieszają broń, przełom na Bliskim Wschodzie. Trump, Putin i jedenaście szykują historyczne spotkanie w Pekinie. Komentarze są otwarte, napisz co myślisz i dołącz do dyskusji. A to dopiero początek, przed tobą porcja informacji, które warto znać. Zaczynamy. Dziurawa tarcza Wschód. Lubelszczyzna zostawiona na pastwę losu. Miała być obrona, są tylko obietnice. Dywizjon przeciwlotniczy w Sobieszynie? Nie powstanie. Zamiast niego lądowisko szkoleniowe. Brygada w Poniatowej? Zatrzymana przez biurokrację i dawne ślady hitlerowskiego obozu. Batalion w Janowie Lubelskim? Wstrzymany bez terminu, bo resort czeka na nowy dokument. Lubelszczyzna, która miała być filarem tarczy Wschód, została z niczym. Gdy za wschodnią granicą trwa wojna, a reżim Łukaszenki eskaluje napięcie, mieszkańcy regionu czują się porzuceni. Koalicja trzynastego grudnia zwalnia tempo, wycofuje inwestycje i zamiast realnych działań serwuje ogólniki. Ministerstwo Obrony unika konkretów, a politycy opozycji wprost mówią o powtórce z lat dwa tysiące ósmy do dwa tysiące piętnastego, kiedy rząd P O P S L zlikwidował ponad sześćset jednostek wojskowych, osłabiając wschodnią flankę. Teraz historia zatacza koło. Zamiast bronić, analizują. Zamiast chronić, odwlekają. Czy rząd zrozumie, że nie ma już czasu na jeszcze chwilę? Miliardowe programy nie zastąpią obecności wojska w terenie. Papier nie obroni granicy. Mieszkańcy chcą działań, nie lądowisk i analiz. To nie tylko problem Lubelszczyzny, to kwestia bezpieczeństwa całej Polski. Jak długo rząd będzie udawał, że wszystko jest pod kontrolą? Czy musi dojść do tragedii, by zrozumiano wagę sytuacji? Czas działać, zanim dziurawa tarcza Wschód pęknie całkowicie. Kamiński na cenzurowanym. K O mówi stanowcze nie współpracy. Koalicja Obywatelska nie owija w bawełnę, dalsza współpraca z Michałem Kamińskim nie wchodzi w grę.
Powód? Seria kontrowersji, z których największą była publiczna krytyka marszałek Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, oskarżonej przez Kamińskiego o inwigilację i działania ubeckie. Te zarzuty padły na antenie T V N dwadzieścia cztery i całkowicie przekreśliły zaufanie do wicemarszałka. Kidawa-Błońska nie kryje rozczarowania, mówi wprost, że Kamiński ją obraził, zszargał dobre imię pracowników Senatu i nigdy za to nie przeprosił. W K O nie mają złudzeń, współpraca jest zakończona. Problem w tym, że formalnie tylko P S L może odebrać mu rekomendację, a jego lider Władysław Kosiniak-Kamysz nie zamierza tego robić. Deklaruje pełne zaufanie i lojalność Kamińskiego, choć ten ma na koncie więcej kontrowersji. Krytykował Donalda Tuska za rzekome obrażanie Donalda Trumpa, a niedawne nocne spotkanie z Jarosławem Kaczyńskim i Adamem Bielanem wywołało burzę. Mówi się, że proponowano tam Szymonowi Hołowni stanowisko premiera technicznego. Dla wielu w K O to dowód, że Kamiński balansuje na granicy lojalności wobec rządu. Atmosfera wokół niego jest napięta, a z nieoficjalnych ustaleń wynika, że nie ma już praktycznie żadnych szans na współpracę z największą formacją koalicji. K O zarzuca mu destabilizację, działania nieprzewidywalne i podważanie zaufania do P S L. Pytanie brzmi, ile jeszcze wstrzyma Kosiniak-Kamysz, zanim sytuacja eksploduje? Tusk pod lupą prokuratury. Czy premier trafi za kratki? Czy Donaldowi Tuskowi grozi więzienie? Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości złożył zawiadomienie do warszawskiej prokuratury, oskarżając premiera i innych urzędników państwowych o możliwość popełnienia przestępstwa. Sprawa dotyczy kontrowersyjnej adnotacji, która pojawiła się przy publikacji uchwały Sądu Najwyższego z pierwszego lipca, uznającej wybór Karola Nawrockiego na prezydenta za ważny. Zawiadomienie przygotowane przez Zbigniewa Ziobrę zarzuca rządowi celową manipulację treścią dokumentu opublikowanego w Dzienniku Ustaw czwartego lipca. Kluczowy zarzut: dopisanie bez podstawy prawnej obszernej części odnoszącej się do orzecznictwa unijnych trybunałów, podważającej legalność K R S. Zdaniem PiS to ingerencja w treść orzeczenia i możliwe fałszerstwo urzędowe z artykułu dwieście siedemdziesiątego Kodeksu Karnego zagrożone karą do pięciu lat więzienia. Różnice między wersjami dokumentów ujawniono, porównując publikację z Dziennika Ustaw i oryginał na stronie Sądu Najwyższego. Co więcej, podobnej adnotacji nie umieszczono przy wcześniejszej uchwale dotyczącej wyborów parlamentarnych, mimo że zapadła w identycznym składzie. Sąd Najwyższy uznał dodatek za bezprawną ingerencję w niezależność wymiaru sprawiedliwości i złożył analogiczne zawiadomienie do prokuratury. Premier milczy, ale rzecznik rządu Adam Szłapka twierdzi, że adnotacja wynika z uchwały Rady Ministrów z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czy to wystarczy, by uniknąć konsekwencji? Sprawa nabiera tempa i może wstrząsnąć całą sceną polityczną. Afera hotelowa za osiemset siedemdziesiąt cztery tysiące? Ministerstwo żąda sprostowania, oto prawda. Ministerstwo Klimatu i Środowiska wydało dokładnie osiemset siedemdziesiąt cztery tysiące złotych na noclegi w luksusowych hotelach w Brukseli. Taką informację ujawniliśmy wczoraj. Po publikacji resort zażądał sprostowania, więc prostujemy.
Jak podkreśla ministerstwo, nie chodziło o wypoczynek kierownictwa, lecz o zakwaterowanie pracowników resortu oraz instytucji podległych, oddelegowanych do pracy przy polskiej prezydencji w Unii Europejskiej. W skrócie, nie ministrowie spali w Bristolu, tylko ich urzędnicy. Mimo to umowa na niemal osiemset siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych wciąż budzi emocje. Mowa o ponad tysiącu siedmiuset noclegach w jednym z najdroższych hoteli w centrum Brukseli. Resort zaznacza, że żaden członek kierownictwa nie skorzystał z tych usług, czyli wszystko zgodnie z zasadami. Pytanie tylko, czy budżet obywateli miał faktycznie sfinansować tak ekskluzywne warunki dla oddelegowanych urzędników. Rząd Donalda Tuska obiecywał skromność, fachowość i transparentność, tymczasem rzeczywistość bywa kosztowna. Skoro więc ministrowie nie generowali wydatków tutaj, to gdzie? Ministerstwo milczy, a obywatele liczą. Wnioski? Resort twierdzi, że wszystko zgodnie z procedurami. Tylko czy poczucie proporcji też się mieści w tych przepisach? Premierze, obudź się. Profesor Dudek ostro o Tusku, niedługo straci pan władzę. Czy Donald Tusk naprawdę traci kontrolę nad sytuacją? Profesor Antoni Dudek nie owija w bawełnę i wprost zarzuca premierowi brak aktywności. Na antenie kanału Super Expressu ostrzegał, panie premierze, najwyższa pora zacząć działać, bo niedługo straci pan władzę. Według profesora, sytuacja w kraju wymaga natychmiastowej reakcji, a tymczasem szef rządu zdaje się być kompletnie bierny. Kulminacją tej krytyki była scena, która wywołała szczególne oburzenie politologa, transmisja z lądowania polskiego astronauty Sławosza Uznańskiego-Wiśniewskiego. Premier Tusk oglądał wydarzenie na żywo i, jak ocenił Dudek, cieszył się jak dziecko. To była żałosna scena, mówi bez ogródek. Bardzo się cieszę, że pan Uznański szczęśliwie wrócił z kosmosu, ale premier polskiego rządu powinien zajmować się ważniejszymi sprawami niż telewizja w godzinach pracy, dodaje profesor. Dudek, który w kampanii prezydenckiej otwarcie sprzeciwiał się kandydaturze Karola Nawrockiego, dziś kieruje ostrze krytyki w stronę Tuska. Jego zdaniem, brak inicjatywy i reakcji na bieżące problemy może kosztować szefa rządu utratę władzy szybciej, niż się spodziewa. Czy premier rzeczywiście przesypia kluczowy moment? Czy taka bierność u szczytu władzy to zapowiedź nadchodzącego politycznego przesilenia? W opinii profesor Dudka tak. Kaczyński i Obajtek kontra prokuratura Bodnara. Polityka opiłowywania katolików trwa. Jarosław Kaczyński uderza w prokuraturę Adama Bodnara po głośnym wniosku o uchylenie immunitetu Danielowi Obajtkowi, byłemu szefowi Orlenu i obecnemu europosłowi PiS. Na Platformie X lider Prawa i Sprawiedliwości nie owijał w bawełnę, nielegalna prokuratura Bodnara przekracza kolejne granice absurdu. Polityka obrażania i opiłowywania katolików trwa. Wniosek pochodzi z prokuratury okręgowej w Warszawie i trafił bezpośrednio do prokuratora generalnego. Według Kaczyńskiego to kolejny element politycznej gry wymierzonej w ludzi o konserwatywnych wartościach. Sam Obajtek również nie pozostał dłużny, podkreślił, że wszystkie zarzuty wyjaśnił już wcześniej i nie ma niczego do ukrycia. Nagrania są zmontowane. A co do tygodnika, nie wycofałem numer, bo obrażał uczucia religijne, krzyż i świętego Jana Pawła drugiego.
I jeśli za to mam stracić immunitet, przyjmuję to z dumą, napisał były prezes Orlenu. Dodał też, że obecna władza nie radzi sobie z rządzeniem, nie potraficie nic robić. Nie ma inwestycji, nie ma rozwoju. Umiecie tylko atakować tych, którzy działali dla dobra kraju. Sprawa immunitetu Daniela Obajtka to kolejny punkt zapalny na linii PiS obecny rząd. Opozycja widzi w tym czystkę, zwolennicy rządu konieczność rozliczenia przeszłości. Jedno jest pewne, polityczna wojna trwa, a temperatura rośnie. Sondażowy wstrząs. Polska dwa tysiące pięćdziesiąt wypada z gry, PiS znów na prowadzeniu. Nowy sondaż United Surveys dla Wirtualnej Polski przynosi polityczne trzęsienie ziemi. Gdyby wybory odbyły się dziś, zwyciężyłoby Prawo i Sprawiedliwość z poparciem dwudziestu dziewięciu i dwóch dziesiątych procent. Tuż za nim znalazłaby się Koalicja Obywatelska, zdobywając dwadzieścia osiem i dwie dziesiąte procent głosów. Trzecie miejsce zajmuje Konfederacja z wynikiem dwunastu i pięciu dziesiątych procent, mimo że notuje wyraźny spadek. Do Sejmu dostałaby się jeszcze tylko Lewica z poparciem sześciu i ośmiu dziesiątych procent. Aż cztery partie wypadają poza parlament, w tym Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, która z wynikiem dwóch i ośmiu dziesiątych procent zamyka ranking. To ogromny cios dla formacji Szymona Hołowni, która w porównaniu z poprzednim badaniem straciła aż jeden i sześć dziesiątych punktu procentowego. Na granicy progu wyborczego znalazła się Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna cztery i dwie dziesiąte procent, Polskie Stronnictwo Ludowe trzy i pięć dziesiątych procent oraz Partia Razem z wynikiem trzech procent. Żadne ugrupowanie nie uzyskałoby samodzielnej większości. PiS mógłby liczyć na sto osiemdziesiąt sześć mandatów, K O na sto siedemdziesiąt osiem, Konfederacja na sześćdziesiąt osiem, a Lewica na dwadzieścia osiem. W efekcie możliwe scenariusze to koalicja PiS z Konfederacją dająca dwieście pięćdziesiąt cztery mandaty albo K O z Konfederacją dwieście czterdzieści sześć. Rośnie również liczba niezdecydowanych, blisko dziesięć procent respondentów nie wie, na kogo oddałoby swój głos. Czy to zapowiedź wielkich zmian na scenie politycznej? Burza wokół przedszkoli. M E N chce zatrudniać osoby bez kwalifikacji nauczycielskich. Nowy pomysł Ministerstwa Edukacji Narodowej wywołał prawdziwą burzę. Resort planuje, by w przedszkolach mogły pracować osoby bez wykształcenia pedagogicznego, ale z kompetencjami do pracy z dziećmi. Choć zmiany mają wypełnić ponad tysiąc sześćset wolnych etatów, środowisko nauczycielskie nie zostawia na projekcie suchej nitki. To dla nas policzek, mówią wprost. Pod petycją sprzeciwiającą się nowym przepisom podpisało się już blisko czterdzieści tysięcy osób. Zgodnie z projektem przedszkola będą mogły zatrudniać osoby nie będące nauczycielami do prowadzenia wszystkich zajęć, nie tylko tych rozwijających pasję dzieci. Warunek? Zgoda kuratora. Ale nauczyciele przedszkolni są zbulwersowani. Doktor Zuzanna Jastrzębska-Krajewska, znana w sieci jako pani Zuzia, mówi wprost, to nie rozwiązuje problemów kadrowych, a jedynie je maskuje. Pensje są zbyt niskie, awans zawodowy to zaledwie sto dziesięć złotych podwyżki na rękę. Brakuje prestiżu, a teraz, jak twierdzą pedagodzy, M E N jeszcze bardziej obniża rangę zawodu.
Rodzice także nie kryją obaw. Aleksandra Łagowska, mama dwójki przedszkolaków, pyta, kto i jak będzie weryfikował podejście do dzieci. Przedszkole to nie tylko zabawa, to edukacja, wymagająca wiedzy psychologicznej, metodycznej i pedagogicznej. Ja też mam podejście do dzieci, ale nie wiem, jak nauczyć je pisać czy czytać, podsumowuje. Tymczasem M E N prezentuje kontrowersyjny projekt właśnie w wakacje, gdy nauczyciele są na urlopach. Przypadek? Zdaniem wielu nie. PiS oskarża premiera Tuska o fałszerstwo. Sprawa trafia do prokuratury. Prawo i Sprawiedliwość złożyło zawiadomienie do prokuratury, zarzucając premierowi Donaldowi Tuskowi fałszowanie dokumentu. Chodzi o dodanie adnotacji do uchwały Sądu Najwyższego potwierdzającej ważność wyboru Karola Nawrockiego na prezydenta S N. Według PiS, ta zmiana, którą wprowadzono do publikacji w Dzienniku Ustaw, nie występuje w oryginale i kwestionuje niezależność Krajowej Rady Sądownictwa, powołując się na orzecznictwo europejskich trybunałów. Politycy PiS oceniają to jako nielegalną ingerencję i fałszerstwo dokumentu, podkreślając, że publikacja orzeczeń musi opierać się wyłącznie na dokumentach poświadczonych za zgodność z oryginałem oraz podpisanych przez uprawnione osoby. Zawiadomienie, przygotowane przez byłego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobrę, skierowano do prokuratury rejonowej, a dotyczy ono nie tylko premiera, ale także innych funkcjonariuszy publicznych. W odpowiedzi i prezes Sądu Najwyższego Małgorzata Manowska potwierdziła, że sama złożyła zawiadomienie o bezprawnej ingerencji w niezależność sądu. Sprawa wywołuje duże napięcie, zwłaszcza że adnotacja od ponad pół roku funkcjonuje, a rząd tłumaczy ją orzeczeniami sądów europejskich, które rzekomo podważają skład Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych S N. Uchwała ta, podjęta przez S N pierwszego lipca, potwierdziła ważność wyboru Nawrockiego mimo tysięcy protestów, a sprawę na bieżąco komentują politycy i prawnicy, wskazując na jej kluczowe znaczenie dla stabilności systemu prawnego i legalności procesu wyborczego w Polsce. Przełom na Bliskim Wschodzie, Izrael i Syria zgadzają się na zawieszenie broni. Wielki krok ku pokojowi na Bliskim Wschodzie. Premier Izraela Benjamin Netanyahu i prezydent Syrii Ahmed al-Shara, przy wsparciu sekretarza stanu U S A Marco Rubio, zgodzili się na zawieszenie broni, które zaakceptowały również Turcja, Jordania i ich sąsiedzi. Ambasador U S A w Turcji Tom Barrack przekazał tę wiadomość w nocy z piątku na sobotę, apelując do mniejszości Drużów, Beduinów i Sunnitów o odłożenie broni i budowanie wspólnej, pokojowej syryjskiej tożsamości. Jak podaje agencja Reutera, władze w Damaszku ogłosiły natychmiastowe i kompleksowe zawieszenie broni, wzywając wszystkie strony do zakończenia działań wojennych na wszystkich obszarach. Kilka dni temu w prowincji Suwejda, gdzie doszło do krwawych walk, zginęło aż pięćset dziewięćdziesiąt cztery osoby, poinformowało Syryjskie Obserwatorium Praw Człowieka z Londynu. W konflikcie aktywnie uczestniczył też Izrael, który oświadczył, że broni Drużów mniejszości etniczno-religijnej zamieszkującej Syrię, Liban i Izrael. W środę izraelska armia ostrzelała strategiczne cele w Damaszku, w tym okolice Pałacu Prezydenckiego i Ministerstwo Obrony.
Interwencja spotkała się z krytyką prezydenta Turcji Recepa Tayyipa Erdogana, który zapowiedział, że nie dopuści do podziału Syrii ani naruszenia jej wielokulturowej integralności. Syryjskie władze w piątek ogłosiły rozmieszczenie specjalnych sił w południowej części kraju, aby zakończyć walki między frakcjami drużyjskimi a plemionami Beduinów oraz przywrócić stabilność. To zawieszenie broni może otworzyć nowy rozdział w długotrwałym konflikcie i przynieść nadzieję na trwały pokój w regionie. Szansa na historyczny szczyt, Trump, Putin razem w Pekinie? Media donoszą, że Chiny planują zaprosić prezydenta U S A Donalda Trumpa na obchody osiemdziesiątej rocznicy zakończenia drugiej wojny światowej w Pekinie, gdzie pojawić ma się także prezydent Rosji Władimir Putin. To byłoby pierwsze bezpośrednie spotkanie Trumpa z Jinpingiem i Putinem od czasu jego powrotu do Białego Domu. Według brytyjskiego The Times, wielka parada na placu Tiananmen zaplanowana na trzeciego września to idealna okazja na poprawę napiętych relacji chińsko-amerykańskich oraz możliwość omówienia strategicznych kwestii. Putin już zaakceptował zaproszenie, a Pekin nie zaprzecza, że rozważa zaproszenie Trumpa, co podgrzewa spekulacje na całym świecie. Poprawa stosunków U S A-Chiny jest widoczna po latach napięć i wojny handlowej, która obejmowała między innymi cła sięgające sto czterdzieści pięć procent na chińskie produkty. Obecnie cła zostały obniżone do dziesięciu procent, choć nałożono tymczasowo dodatkowe dwadzieścia procent na wybrane towary ze względu na zarzuty U S A o zbyt słabą walkę Chin z przemytem fentanylu. W ostatnich dniach Pekin wznowił eksport minerałów ziem rzadkich do Stanów, a U S A poluzowały ograniczenia dotyczące zaawansowanych chipów. Jednak relacje Trumpa i Putina są napięte, zwłaszcza z powodu sytuacji na Ukrainie. Trump skrytykował Putina za bombardowania i zapowiedział sankcje, jeśli Rosja nie zgodzi się na zawieszenie broni w ciągu pięćdziesięciu dni. Rosyjskie M S Z odpowiedziało, że nie akceptuje takich gróźb. Eksperci jak Wentei San wskazują jednak, że Trump może nie przyjąć zaproszenia, gdyż woli spotykać się na amerykańskiej ziemi, a nie dzielić scenę z Putinem i jedenaście Jinpingiem w Pekinie. To już wszystko na dziś, dziękujemy, że jesteś z nami na kanale N P T V. Jeśli chcesz wspierać niezależne media, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, udostępnij ten materiał znajomym i koniecznie napisz komentarz, co myślisz o sytuacji w Polsce i na świecie. Dzięki Twojemu zaangażowaniu ten film może dotrzeć jeszcze dalej. Do zobaczenia już jutro w kolejnym wydaniu wiadomości.